Chciałem tylko dodać, że nasza ojczyzna jest taka, jaka jest, dlatego, że urodziliśmy się w chrześcijańskim państwie. Proszę pierwszego gościa o zabranie głosu.
Tylko w ten sposób, tą kosą na Sztorszcze i naszymi głosami 18 maja i 1 czerwca możemy uratować piękną przyszłość naszych dzieci, naszych wnuków, piękną przyszłość tych, którzy po nas przyjdą. I to jest nasz obowiązek.
Pluli na polską Straż Graniczną. Byłem wtedy, kiedy pluli tam na polskich żołnierzy. Byłem wtedy, kiedy robili sobie happeningi z pizzą, biegając, uciekając polskim żołnierzom. Skandalem jest dzisiaj to, żeby Rafał Trzaskowski i Donald Tusk mówili o tym, że oni bronią polskich granic. Skandalem jest to, żeby oni dzisiaj nam mówili, że nie żerują nam paktu migracyjnego, bo robią dokładnie coś odwrotnego. Działają na szkodę Polski, państwa polskiego i Polaków. Dlatego dzisiaj trzeba im powiedzieć to w twarz. My nie damy się oszukać. My wiemy, kim oni są. Dzisiaj będziemy bronili Polski sami. Jeśli nie mamy przywództwa w Polsce takiego, które jest w stanie bronić nas państwowo, jeśli nie jest w stanie nas bronić jako instytucję państwa polskiego, to my sami obronimy się. Symboliczne kosy są symbolem pewnego powstania, insurekcji Polaków, którzy będą bronili własnych domów.
Co poszło nie tak?